Moja historia to opowieść o człowieku, który zaczął pod ziemią, a skończył w chmurze. Co łączy górnika, fotografa, architekta rozwiązań chmurowych i specjalistę A I? Ja! Nazywam się Mateusz Dobrowolski. Zmiana to jedyna stała rzecz w moim życiu. Dorastałem w latach dziewięćdziesiątych na Śląsku i choć od zawsze pasjonowały mnie technologie i komputery, to zostałem górnikiem. W końcu Śląsk zobowiązuje. Dobre zarobki, szybka emerytura. Po jakimś czasie przyszedł kryzys, byłem wyczerpany fizycznie i psychicznie. Potrzebowałem zmiany. Powiedziałem żonie, że chciałbym zostać fotografem. No, żona powiedziała, zrób to. No i zrobiłem. Znajomi pukali się w czoło, ale jestem zawzięty. Fotografia ślubna, reportaż, zdjęcia prasowe, zdjęcia portretowe w kraju i za granicą. W sumie kilkanaście tysięcy zdjęć. Po roku już całkiem dobrze mi szło. I wtedy wybuchła pandemia. Świat się zatrzymał i moja branża też. Będąc zmuszony wprowadzić kolejną zmianę w moim życiu, pomyślałem, że w myśl mojej pasji z dzieciństwa zacznę pracę w I T. I zacząłem. <laughs> Dziś pracuję jako inżynier rozwiązań chmurowych, realizując projekty z branży healthcare. Moja kariera w I T nabrała tempa dzięki sztucznej inteligencji. Zacząłem od kursów A I na platformie A I Skills Navigator. A I pomaga mi w programowaniu oraz tworzeniu dokumentacji. Pomaga mi także w wyszukiwaniu interesującej mnie wiedzy, porządkowaniu jej. Jestem w stanie zaoszczędzić bardzo dużo czasu potrzebnego na samodzielne wyszukiwanie. Taki wirtualny asystent jest niezastąpiony dla kogoś, kto ma zdiagnozowane A D H D. W końcu mogę uporządkować chaos w swojej głowie. <laughs> Świat pędzi dziś w zawrotnym tempie, ale dzięki A I jestem w stanie dotrzymać mu kroku.